Cześć, w tym odcinku wam pokażę, jak zrobić kino domowe na Bluetooth. Będzie nam potrzebny moduł Bluetooth. Ja wziąłem akurat z takiego głośnika i podłączamy go pod jack, czyli jak ja tu mam czerwony, to on idzie do trzeciego pinu, a czarny do pierwszego pinu. Czyli tak, połączamy się razem z Bluetooth. Poczekajcie, zaraz wam to pokażę. Dobra, już się połączyłem z telefonem, znaczy z głośnikiem. Wchodzimy na YouTube, na jakieś tam piosenki, jak macie. No teraz i włączamy, dobra, pierwsze.
Elo, łapki, bloki, klatki, rejony, rewiry, bramy, wariaty, wariatki. Hello, doda w górę łapy, wasze zdrowie, ulica ma się dobrze. Elo, łapki, bloki, klatki, rejony, rewiry, bramy, wariaty, wariatki.
Dobra, działa.
Hello, doda w górę łapy, wasze zdrowie, ulica ma się dobrze. Nie o dupach, nie o złotych łańcuchach, uliczny rap nie upadł, masz go Dzieciak, co by się nie działo, będziesz wiedział.
Poza tym to tak wygląda. Tutaj jest bateria, tutaj jest cały moduł Bluetooth.
Ktoś chce cię wspierać,
Tu są kable do głośnika.
Rzeczywistości desant, alko, narko, Jazda ciężka, to ci podaje.
Całe kino.
Ulica ludzi ich pożera.
Dziękuję za obejrzenie. Proszę zostawić łapkę w górę, suba, no i narka.